Cześć wszystkim, tutaj znowu Abaj13 i witam was w kolejnym odcinku z serii SimCity. Jest to już bodajże piąty odcinek. I tak, w poprzednim odcinku, nagrywanym w sumie dzisiaj, odcinki nawet mi się miło kręci, stawiliśmy nasze miasto z problemem niedoboru prądu i będziemy musieli coś z tym zrobić. Na razie może poczekamy, aż ta elektrownia wyprodukuje co nieco tego prądu. Ale przy okazji ja tutaj bym pociągnął drogę, ponieważ nią będzie w taki sposób leciał prąd. I po prostu będzie szybciej zasilał miasto. Dobrze. Jak widzę, pojawił nam się problem ze ściekami i naprawdę będzie coś trzeba z tym zrobić i to szybko. Tylko musimy poczekać, aż nasze ratusz wyewoluuje. Dobrze, budynki nam się tutaj nawet ładne pobudowały, nie powiem. Co mamy problem ze strażą? Gdzie tutaj się coś pali? Tutaj. Co się dokładnie pali? Aha, parujące parówki, dobrze. Elektrownia na razie nam taka starczy, niedługo może zajmiemy się uniwersytetem. Już ogarniemy wszystkie ścieki takie tam. Bo tutaj tak nie może być. Tutaj jest duże zanieczyszczenie. Chociaż na szczęście tutaj będące zanieczyszczenie chyba zniknęło. Albo po prostu przeniosło się tam. Czego bym się po prostu nie cieszył, bo zanieczyszczenia to zanieczyszczenia. I musimy mieć na uniwersytet Wydział Oświaty, ale na razie my tego nie będziemy robić, bo za bardzo nie mamy jak. I przydałoby się tutaj ogarnąć jeszcze troszkę mieszkań, ponieważ im szybciej zwiększy nam się liczba populacji, tym szybciej będziemy mogli ulepszyć ratusz. A nie wiadomo dlaczego mi tak idzie. Dobrze. Już niedługo, już niedługo. Musi nam tylko do 15 tysięcy dobić. Kurde, znowu spadło. No tak to niestety jest. No już wzrosło. Dziwne te skoki, bardzo dziwne. Zaraz będziemy nasz mieć Wydział Służb Użyteczności Publicznej.
I postawimy wreszcie naszą oczyszczalnię. O, mamy 18 tysięcy, jak świetnie, po prostu przybyło maksimum, ile można. I teraz będziemy potrzebować transportu. Wydział Służb Użyteczności Publicznej, dobrze. Stawimy sobie o tak. I teraz zrobimy sobie coś takiego. Zniszczymy te trzy rury odpływowe, bo one nieźle zanieczyszczają środowisko. Tutaj nam dalej chyba pisze, że niedługo ulepszenie. O, niedługo, jak miło. Postawimy sobie wreszcie oczyszczalnię ścieków. No tutaj może... O, tutaj będzie dobre miejsce. Oczyszczalnia już będzie dobra na większe miasta, ponieważ czasem ulepszona taka na 7 szamp, jak ja to... No szamba, dobrze mówię. Wystarcza nawet na miasta o 100 tysięcy. Chociaż no nie zawsze, zależy, czy chcemy inwestować w przemysł ciężki. Jeśli nie, to taka spokojnie wystarczy na długo. Aktualnie z dodatkowym zbiornikiem. I widzę, coraz bardziej nam ludzi przybywa. To dobrze znaczy. Ale jak jest z wodą? Czy woda nam tutaj starczy? I tutaj mamy kłopot. Bo jeśli byśmy tutaj dali pompownię wody, to cały brud stąd, zanieczyszczenia by się pompowały do po prostu w miejsce... Znaczy Boże, po całym mieście by się pompowały. Tego byśmy chyba nie chcieli. Więc dobrze, na razie wodę mamy, więc na razie się o to nie martwię, chociaż te wieże ciśnień i tak niedługo już starczą. Ile zapotrzebowania? Przepustowości, a ta pompa ile nam daje? 80, dobra. Widzicie, poodblokowywały nam się tutaj takie rzeczy, na przykład jak centrum recyklingu. Co prawda, no, na razie nie inwestujemy w to, bo chyba jakichś dużych zanieczyszczeń tutaj nie robimy, jeśli chodzi o powietrze. Ale w przyszłości przyda nam się to na przykład do robienia plastiku i takie tam. Plastik oczywiście można sprzedać zawsze. Brzeg z pomnikiem Waszyngtona. No nieciekawie, nieciekawie. Nie wiem, może jakiś byśmy zainwestowali tutaj w jakiś skwer. No, tutaj sobie przy Tokyo Tower zbudujemy. Można go w ogóle jeszcze ulepszyć? Można. Tylko nie ma jak. No dobra, to będzie o taki. On nam trochę ludzi tutaj przyciągnie. Przy okazji zobaczymy, jak zamożność mieszkaniowa. No, jest całkiem dobra. Tutaj jest strefa, do której raczej nikt by nie chciał się wprowadzać.
Czy kupować inne panele? Nie, na razie nie kupujemy. Zbieramy pieniążki. Niedługo będziemy mogli, jeśli ulepszymy miasto na 30 tysięcy, wstawić coś takiego, co się nazywa Wydział Oświaty lub Wydział Finansów. Wydział Oświaty, z tego co pamiętam, to dawał... Wydział Bezpieczeństwa, co on dawał, bo nie pamiętam naprawdę. Tak, Wydział Oświaty odblokowywał nam różnego rodzaju uniwersytety, a Wydział Finansów umożliwiał nam podzielenie podatków według stref zamożności. Czyli tutaj są takie teraz ogólne podatki, że... O, a tutaj czemu nam zbankrutowało? Opuszczony budynek na sprzedaż to możemy zostawić. Opuszczony budynek. No dobra, wyburzymy te dwa. No szkoda mi wyburzać naprawdę. Ale w każdym razie chodzi o to, że z tymi podatkami tak. Jeśli powiedzmy my mamy miasto takie podzielone na trzy sektory, że średnio zamożny, bardzo zamożny i w ogóle niezamożny. W złej kolejności, żebym powiedział, ale trudno. To możemy sobie ustawić na przykład tutaj będzie w pierwszym dla niezamożnych, to możemy na przykład im dać podatki 8%, średnio zamożnym 10%, a bardzo zamożnym 15%. I wtedy będzie to takie równouprawnienie, coś w tym stylu. Jak sobie ta oczyszczalnia w ogóle radzi. Jest dobrze, jeszcze zobaczymy jak te ścieki, czy tutaj dobrze to płynie. Dobrze. Tej co prawda tą aleją mało płynie. Ale ta droga widzę też sobie radzi. Że w każdym razie tutaj się widzę też jakiś czemu tutaj się już nie buduje wieżowiec. Też nie wiem. Może nie lubi. Może nie lubią. Nie ubóstwiał być wieżowcem. Tutaj mamy jeszcze fajny budynek, ale na razie go nie będziemy stawiać. Cele więzienne są zapełnione. No dobra, dodajemy wam te cele. Wam cele, powiedzmy tutaj. To jest cela parter, ok. Stadiony. Centrum wystawnicze, nie, na razie tego nie chcemy. Centrum wystawnicze jest dobre, jeśli powiedzmy byśmy potrzebowali mieć no, w miarę pieniędzy w niedługim czasie. Nasze miasto jest turystyczne, ponieważ chodzi tu o to, że wystawiane są jakieś tam powiedzmy rzeczy typu Wystawy i takie tam. I ludzie przychodząc na to dają nam opłatę w postaci no, kupienia biletu i my na to zarabiamy. Tylko najpierw trzeba wydać trochę kasy, żeby no, rozpocząć to. Tutaj widzę, mi się budują dwa takie same budynki. Śmiesznie to będzie nawet wyglądać. Tutaj czemu tak spada? Nie wiem. Anyway. W każdym razie nawet miasto się nieźle rozwija. Z tym, że mamy bardzo mało miejsca mieszkalnego. Tutaj jest oczywiście utrudnione to, że jest tutaj woda. Ale sądzę, że poradzimy sobie bez tego. Dobrze, tutaj czy straż pożarna sobie radzi? Nie wiem, w każdym razie ulepszymy ją. I tutaj fajną rzeczą byłoby zrobienie mostu. Tylko jakiegoś takiego może w miarę normalnego. Powiedzmy, o, tu będzie gites. Ulepszymy go od razu na ładniejszy. Nie wiem, most łukowy. One są fajne. I zróbmy sobie tutaj taką, powiedzmy, może bez tej drogi, strefę malutką mieszkaniową. Wiem, że to może teraz dziwnie wygląda, ale tutaj raczej czegoś super się nie postawi, a szkoda zostawiać miejsce takie jak jest. Jeszcze możemy tutaj dać jakąś pompę wodną, bo czemu nie? Skoro i tak tutaj mało rzeczy będzie, to sobie dwie pompy walniemy. A tu przy okazji to można. A czemu tutaj rumowisko? Gdzie tutaj mamy rumowisko? Tutaj rumowisko jest. Pożar budynku, ale to normalne. Też pożar budynku. I puszczony budynek. I dobra, i tyle. A tutaj, co ja mówiłem, sobie zburzymy wieżę ciśnień. Postaram się to jakoś drogę ogarnąć. Można by... O, okej. No, tak jest gites. Taka fajna... Takie fajne osiedle nawet nam powstało. Dla średnio zamożnych. Z tego co widzę. No średnio powiedzmy. Średnio bardzo zamożne. Zamożne. Dobra, tutaj nam kolejny się budynek buduje. Jest fajnie, miasto się ładnie rozrasta. Mi się podoba. A teraz gadam tak może bez sensu, ale dlatego, że tutaj się specjalnie no niedużo dzieje. Jeszcze tutaj byśmy sobie postawili Nissana.
Reklamuję. Dobra, trudno. Trudno, że się reklamę robi, ale... No cóż. Okej! Przepraszam, musiałem odpowiedzieć. Dobrze, dobrze sobie radzicie z przestępczością. Okej. Czy Boże, niezbyt dobrze. Dodam wam ten parking. Na razie nie chcę robić jakiejś dużego posterunku, bo on dużo zżera. Razie musimy oszczędzać. Teraz cały czas wydajemy, no to sobie teraz pooszczędzamy trochę. I na tym miejscu fajnie, że się taki sam budynek znowu buduje. Ja lubię te budynki. A tutaj co nam? Tutaj się też subgradował, czy co? Nie, tutaj nie. Tutaj mamy jeden, tutaj mamy drugi, trzeci. Kurde. Wzrasta się nieźle. A jeśli chodzi o tutaj budyneczki, tutaj na razie się chyba nie będą za bardzo rozrastać. O ile w ogóle się rozrosną, no to będzie dobrze. Macie wielkie zyski. No to spoko. Spoko, spoko. Się rozrastajcie. Tu bym coś pomyślał, jeśli chodzi o jakiś fajny park. Czemu nie? O, ładny. Dobra, damy sobie jeszcze tutaj. Będzie ładnie Tokyo Tower zagospodarowany. No, nawet fajnie to wygląda, mi się podoba. Szczególnie z góry to ciekawie wygląda. Może nie jeszcze jak prawdziwe Tokio, ale do wszystkiego się może dojdzie. Jakiejś dużej części. O, tutaj nawet centrum dźwignia. No, fajny nawet budyneczek. Jeśli chodzi o wykonanie, no to ma chyba więcej szczegółów niż ten. Chociaż tutaj też widzę, fajnie są windy zrobione po bokach. Mi się podobają i basen ten w środku jest świetny po prostu. Tutaj co my mamy? Boże, czemu ten budynek już się trzeci raz buduje? Tutaj mamy taki sam, dokładnie taki sam. Tylko chyba w inną stronę postawiony. Jak widzicie, mamy już 19 tysięcy mieszkańców, więc wkrótce będzie dobrze. Ludzie protestują, śmieci nie były zbierane. Skoro mówicie, że śmieci nie były zbierane, ja tutaj dużo śmieci jest. Nie widać. Ale no skoro tak męczyli, że śmieci nie były zbierane. Dobra, dodamy wam tutaj śmieciarki. Chyba dobrze, ile tutaj teraz śmieciarek jest. Śmieciarek tutaj jest 12. No, czyli całkiem okej, całkiem okej. Te kamienice jakieś się nieduże budują. Pusta firma, przyczyna brak prądu. No rzeczywiście z tym prądem nie jest za ciekawie.
Oczywiście. Trzeba potem będzie o uniwerku pomyśleć. Właśnie, może byśmy w ogóle postawili Wydział Oświaty teraz. No to nie będzie zły pomysł. Tylko że uniwerek też nie jest w sumie tani, bo 88 tysięcy to nie jest mało. Ale spokojnie, no wszystko uzbieramy. Się cieszę, że przynajmniej nie ma jakichś teraz problemów poza... Czym? Brak transportu publicznego, ale tym się później zajmiemy. A jak jest, jeśli chodzi o poparcie? Mieszkaniowy w górę i komercyjny w górę. Jaki problem tutaj macie? Wiem, że nie ma tego transportu, no ale ja nic nie poradzę w tej chwili, no. Musicie czekać. Kiedyś się zrobi. Się te balony podobają, fajnie latają. A potem poza mapę wylatują. Albo lecą tam hen hen. Mi się, nie wiem, może despawnują czy coś takiego. Park wydania SimCity, mieszkańcy. 24, czasem jeszcze są bezdomni. Dzieci, może znajdziemy jakichś bezdomnych. Przeważnie są w większych miastach, ale tutaj też mogą być. Nie ma. Tutaj. Nie ma. Dobra, już nie będę może szukał, bo cały odcinek na tym się zejdzie. To można w ogóle na tego żółwia kliknąć? Zobaczę, kto tutaj leci, widzę, że nie. Dwa żółwie. Śmiesznie. <clears throat> Dobrze, jak jest, jeśli chodzi, zaraz zobaczymy o te budynki. O, nie jestem pewien. No, chyba niedługo się będą ulepszać, bo widzę coraz lepiej z nimi. Tutaj ten jest budynek, a tutaj jaki powstał? No, tutaj taki powstał i tutaj kolejne powstają. To będzie już aleja wieżowców. A ten taki biedny, biedna kamienica. Taka wciśnięta, chociaż fajnie to wygląda. Nie jest źle, tutaj będzie jakiś kolejny wieżowiec powstawał. Ładnie, ładnie, rozrasta się nieźle miasto. Przybywa ciągle mieszkańców i ubywa. W sumie normalnie. Specjalizacji troszkę tracimy, ale zawsze mamy przykład. Dobrze, co tutaj się dzieje? Okej. O, tutaj w ogóle nam się coś pobudowało, ja nie patrzyłem nawet. No spoko. Pewnie będzie zaraz za mało miejsca, by zwiększyć gęstość. Jak ja to lubię mówić, za mało gęstości, by zwiększyć miejsce, chłe, chłe, ale...
Może się rozbudują tam. Nie wiadomo. Zaraz nam 20 tysięcy mieszkańców wybije, czyli już takie nawet spore miasto, chociaż powiem tak, z góry no, nie wygląda na tak małe miasto, bo wygląda na miasto coś koło Warszawa, jeśli chodzi o budynki. Tutaj jakieś fajne się budują. Żeby to ten taki mój fajny biały ulubiony? Chyba tak. Tak, ten biały taki fajny ulubiony. I też fajny, designerski powstaje. I dobiło nam 20 tysięcy mieszkańców. Jest nawet fajnie. Fajne te budynki, nie powiem, nie powiem. Bardzo fajny mają model. A co nam tutaj się pobudowało? Co to w ogóle jest? Hotel wybitny, da fuck. Dziwnie to wygląda, szczerze powiedziawszy. Gdybym miał się zatrzymywać w hotelu, no to chyba może innej nazwie. Chociaż nie jest aż taka zła. Budynek jest nawet ciekawy. W ogóle ciekawe są nawet budynki te właśnie najbiedniejsze, jak to mówię. Czasem są w takim kształcie takich, nie wiem jak to opisać, trójkąta czy coś takiego. Zresztą sami zobaczycie, kiedyś się taki pobuduje. O tutaj w ogóle fajnie ta ulica wygląda. Z tymi paroma drapaczami chmur. I co to jest? Pusta firma, pusta firma, salon księżniczki Prisi, da fuck? Boże, jakie nazwy. Ja się boję po prostu tych nazw. O Boże, Dziki Bilesa powrócił. Dziki Bilesa to jest po prostu firma, która chyba, jeśli chodzi o te budynki, jest w całym po prostu SimCity, bo gdzie by w większym mieście tego się nie znajdzie, no to już na pewno powinno być. Co to jest? Pali się. Myślałem przez chwilę, że to jakiś kominek sobie ktoś odpalił, bo to tak wygląda. Że powiedziawszy. Tutaj będzie się jakaś kolejna kamienica budować, kurde. Mamy w tej chwili 23 tysiące mieszkańców. Jak sobie w ogóle te panele radzą? No nie, nie za dobrze jest. W ogóle ile mamy miejsca jeszcze do tej rozbudowy? Niedużo, niedużo. To źle. A mi się w atomówkę nie chce zainwestować, bo... Kurde, jak mało ludzi chodzi do tej szkoły. Boże, masakra. Jeszcze dobra, dodam tutaj tych autobusów. Może więcej będzie ludzi wsiadać, chociaż nie jestem pewien. Małe koreczki tutaj się tworzą, na razie jest okej. Apokalipsy. Boże. Wyciek z laboratorium jeszcze. Dużo tego do odblokowania jeszcze jest, chociaż patrząc na achievement. Moja moc.
Styka. Czemu piszę, że mam tutaj 200 tysięcy mieszkańców, jak w tym regionie jest około 1 200 000? O, Simoleony. Chociaż też nie jest prawda, bo może chodzi o akurat miasto, na którym się aktualnie gra, bo patrząc na jak to się nazywa, na region William Woods, to jest taki mój prywatny, to no jest tam dużo ludzi, powiedzmy. I dużo pieniędzy. No ale nikt nie powiedział, że na tym regionie nie może być podobnie. Też nie wiem, czy nie będzie paru miast. Bym wolał na czterech bodajże grać w przyszłości, bo na tym jednym się dosyć szybko zapełni powierzchnia. I wiem, że można ogólnie miasto zabudować w przeciągu pół godziny, ale ja wolę sobie zostawić często miejsce na przyszły rozwój, bo ja nie lubię wyburzać budynków ludziom. Wyburzam je tylko, kiedy właściwie muszę, bo to nie jest fajne. A jeśli chodzi o wodę, to by się przydało coś zrobić z wodą, ale uff, na szczęście te zanieczyszczenia już zniknęły, więc ja tutaj spróbuję tą pompownię może ogarnąć. Dobra, postawimy sobie tutaj pompownię. I teraz tak. Tutaj te dwie pompy zniszczymy. Czy wieżę ciśnień, dobra. To się wieża ciśnień nazywa, ale ja to pompa będę nazywał. Dobra, tutaj też zniszczymy. Co prawda miały tutaj zostać, ale skoro będzie jedna główna, no to będzie ok. Pompownia wody, co to za informacja jest? Pompownia wody jest tu, tak kilka dodatkowych modułów, a będzie tak. I pompownia wody jest o tyle fajna, że tutaj widzicie, mamy prostą pompę wody, która no, tam pompuje gdziekolwiek popadnie, ale jeśli trafi na taki obszar, to potruje po prostu bardzo dużą ilość ludzi. A tutaj mamy pompę filtracyjną. Pompuje dokładnie tyle samo, kosztuje o połowę drożej, znaczy o dwa razy, jest dwa razy droższa, o, pomyliło mi się. Ale za to może pompować na skażonym terenie, więc jeśli wybucha wam, nie wiem, elektrownia i macie pół miasta skażonego i nie macie gdzie, powiedzmy, postawić pompy, no to najlepiej zainwestować właśnie w taką, zniszczyć tą prostą pompę i wstawić lepszą. Wtedy będzie najlepiej.
No chyba, że nie wiem. Chcecie zrobić miasto zombie czy coś takiego. W każdym razie zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, ile nam jeszcze zostało do tego ulepszenia? Z prądem nie jest ciekawie. Powiem tyle. Bo zostało nam już niedużo miejsca. Co prawda ulepszam to jak mogę, bo nie chcę, żeby znowu była taka sytuacja jak wcześniej. Ile ta elektrownia pobiera? 400. Czy te panele nawet, kurde, opłacalne są. Nie, 700, 700 jednak. Ile tych paneli jeszcze tam możemy? Szacując tutaj, to 4. Może piąty się upchnie, ale wątpię. Czyli niestety będziemy musieli wkrótce zainwestować w elektrownię. A to mówię niestety, bo jeśli wybuchnie, to nie jest ciekawie. Robi skażenie. Najgorzej jak się postawi no, na środku mapy i wybuchnie to wybucha na całą mapę. Wtedy no całe miasto jest po prostu potrute. Chociaż powiem wam, miałem takie miasto, jak kiedyś grałem, że po wybuchu elektrowni wręcz mi ludzi przybyło i to masakrycznie dużo w krótkim czasie, bo z miasteczka 20 tysięcy czy tam 50 tysięcy zrobiło mi się nagle 180 tysięcy w przeciągu pół godziny gry. Jakie potem było zdziwienie. Nie wiem. Jak tu by to jeszcze pokazać może? No nic. Sądzę, że tak. W tym odcinku sądzę, że to będzie chyba na tyle, bo na razie nic się ciekawego nie dzieje zwyczajnie. Dobiliśmy do 23 tysięcy. Nie jest to jakoś specjalnie dużo, nie jest to mało, ale nasze miasto zmieniło się, jeśli chodzi o wygląd. Nie mamy już zanieczyszczeń. Przynajmniej mamy ich mało. Zaraz zobaczymy. W glebie. A, już fajnie nie mamy. Woda jeszcze jest potruta, czy... Nie, no już malutko zostało. Więc tak. Spodziewajcie się, nie wiem, niedługo może odcinków z tego oto miasta. Będziemy je cały czas rozwijać, kiedy tylko będzie nam się chciało. Mi chciało. Ja byłem Abaj 13, to była gra SimCity 5, w którą no, polecam zagrać, jak to na każdym odcinku mówię. I trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!